Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was serdecznie i pozdrawiam. <laughs> To taki krótki, mały spacerek z Aresem. Przyjechałem tutaj na chwilkę stanąć. A pochodzimy całe 10 minut. <laughs> Nie no, mogę chodzić, mogę chodzić, bo byłem teraz u lekarza. Także spoko, mogę sobie spacerki, nic nie nosić, ani nic, oczywiście powolutku, na pełnej stopie sobie chodzić powolutku mogę. Tak, nie oczywiście po jakichś prostych drogach, tak, żadnych górkach, żadnych takich tych, no ale mogę. Goi się, wszystko się goi fajnie. <laughs> Także witam Was, witam Was serdecznie. Tak wziąłem kulę jakby coś, bo mówi, że bez kul też mogę chodzić na pełnej stopie. Tylko wiadomo, bez przesady. Powolutku. Także goi się, goi się. Jeszcze to, wiecie, trochę boli, jak pochodzę, popuchnie jeszcze ta noga, ale już jest coraz lepiej. Gdzie on tam poleciał? No dobra, ale nie ma tu żadnych psów ani nic innego, także niech sobie tam leci. No i co ja wam chciałem powiedzieć? No widzimy się jeszcze przed świętami, będziemy się jeszcze raz widzieć. Teraz tak się chciałem tylko pokazać <laughs> wam, że żyję, że nic mi nie ma, <laughs> że jest ok. Jadę teraz właśnie <clears throat> do sklepiku, bo już sobie mogę tak, wiecie, tu gdzieś pojechać, tam gdzieś pojechać. No wiadomo, że to teraz to wszystko to jest takie utrudnione z tą nogą, ale z każdym dniem jest coraz lepiej. Jadę karpia kupić. <laughs> Zobaczymy, żeby tylko kolejki nie było. Także kupimy jakiegoś karpia na święta. Dzisiaj trzeba go oczywiście do cebulki, do zamrażarki i poczekamy na Wigilię. Potem będziemy jeść. No, kupię trzy. Ja lubię karpia, także no, niektórzy nie lubią. Różnie to tam. Wiadomo, każdy ma swoje smaki. No, odcień, ale wiecie, co ja tu widzę? To, że te okulary tu leżą, no to jest nic. Ale pamiętacie, wiecie, gdzie jestem. Tamte wory śmieci oczywiście tam wynosiłem stamtąd. Ale patrzcie na to. Ale jest.
Aż tu pójdę zobaczyć. Tu było czyściutko. Wszystko przeze mnie wysprzątane. Zobaczcie. No, już tam nie będę wchodził dalej. Ale zobaczcie, ile śmieciuchów. Na święta sobie ktoś, wiecie, śmieci wyrzucił tutaj. Posprzątał i sobie śmieci wyrzucił. <laughs> Butelka. Ciekawe, czy zwrotna. No ale patrzcie, tutaj to samo. O Boże. No widzicie, jak to wygląda. Bez wyobraźni. Bez żadnej wyobraźni. Ale cóż zrobić? Wiecie, jak to jest. Ja już tyle lat tu pokazuję wam wszystko, <laughs> sprzątam. I dalej widzicie, łajzy chodzą dalej i wyrzucają. Nie nauczą się niczego. Idziemy jeszcze tu zobaczyć. Bo tam kiedyś siedzieli tam. Tam było pełno śmieciuchów. A teraz tu jakieś są, nie wiem, co to jest, ale coś tu. Ale coś tu, chodź. Są jakieś takie pojedyncze śmieci. Ech, nazbierało się tego jak zwykle, no. Tutaj zobaczcie. Tu też nie wiem, po co ta paleta tutaj porobili. Nie wiem, czy chcieli tu siedzisko jakieś zrobić. Puszki, flaszki. Tu to samo. A tu grzyby rosną, a tam idziemy też na grzyby. <laughs> I zobaczcie, jak to wszystko. Katastrofa jakaś. Dobra. A my idziemy za Aresem tam. Do przodu pójdziemy. Jeszcze na chwilkę. <laughs> Także zima minie, powiem wam, za niedługo przeleci. Całe życie przeleci. To moment jest. Nie wiem, komu to smakuje po prostu. Tak na takim zimnym powietrzu iść i wypić jakieś takie piwo. Nie lepiej w domu siąść, się napić do szklanki, spokojnie sobie nalać, a nie tam z jakiejś puszki. Katastrofa jakaś. Nie wiem, co to za przyjemność. No ale jest jak jest. Może żona nie pozwala. <laughs> Ktoś mi tam napisał, kto? Maksiu chyba. Pozdrowionka <laughs> dla ciebie. Chyba Maksiu, tak? Tak mi się wydaje, że <laughs> on chce na grzyby. <laughs> On chce na grzyby. Ja też chcę. <laughs> <laughs> Też bym chciał. Szybko ten sezon się skończył jakoś tak. Były trochę grzybów było, ale powiem wam, że teraz w przyszłym roku to myślę, że będzie więcej. Ale w przyszłym roku nie wiem jakie gatunki, ale prawdziwków będzie dużo więcej niż w tym roku. Myślę, że te opieńki w końcu się pokażą w przyszłym roku. Boczniaków trochę więcej będzie. No, jakieś takie. Dobra, lecimy teraz na ten. O, ciężko się chodzi, wiecie, tak, bo to trzeba z tą nogą, to tak ostrożnie się chodzi. To taki człowiek bardziej taki ostrożniejszy się robi, wolniejszy. <laughs> I tak musi uważać, także. Ale już. Także ja się bardzo cieszę, że już to jest wszystko za mną. Te wszystkie szpitale i tak dalej, także widzicie, czas leci. A teraz już jest praktycznie 3 tygodnie już prawie po tej operacji, także no już coraz lepiej, coraz lepiej. Tak jak mówię, byłem u lekarza. Sprawdził mi tą nogę, wszystko, szwy wyciągnął. No i co? No i powiedział, że wszystko się dobrze goi, także <laughs> jak na byku. <laughs> Jak na byku. Dobra, lecimy po karpie. Chodź, lecimy po karpie i no może nam nagram jakiego karpia. Zobaczymy.
217 zł.
Tu mamy jesiotra. Zobaczcie, ryba potwór. Tu mamy sumy. Tu nie ma nic.
Pani ma 220, ja?
Tak. O, nie trzeba.
Trzeba, nie trzeba.
A ten napisał mi pan ile dla mamy.
Ja dla mamy tam jest osobno.
Dobra.
Dwie pozycje są.
Dzięki. Dobrze.
Amur.
Proszę bardzo.
Ja chciałam zamówić karpia na poniedziałek.
Na poniedziałek.
I karpiki.
Dziękuję.
Dziękuję. A jeszcze może jutro przyjadę z podróży do jeszcze.
Weźmiemy takie mniejsze i będzie dobrze.
No, na razie do widzenia.
Na razie, do widzenia.
Dziękuję, do widzenia, zapraszamy.
A bo jakby my się nie widzieli, to zrobię.
No i karpie zrobione. Jeszcze posprawdzam, czy nie ma gdzieś łusek.
Trzeba cebulkę zrobić, to już żonka zrobi, jak przyjdzie do cebulki, do przypraw. Myślę, że będzie ok. Także już jest przygotowane wszystko. Ale zawaliłem. Muszę zadzwonić do szwagra jeszcze, <laughs> bo on inne ryby je. Także zobaczymy, co będzie chciał, to jeszcze dokupię. No. Ja lubię karpia. Dobra, pokażę wam jeszcze jedną rzecz, tylko na pchli targ, jaką mam nowość. <laughs> Super sprawa. Choinka jeszcze nie przystrojona, <laughs> ale dopiero będzie za jakiś czas, bo wiecie, zobaczcie. Taki żuraw. Akurat ten jest od żony. To jest na dwór. Metalowy. Duży. <clears throat> Pokażę wam, jaki jest ogromny. O, ponad 70 centymetrów. Także no, ładny. Bardzo fajny. Także widzimy się jeszcze po świętach. To jest na pchli targ. Bardzo fajna rzecz. Moje już jadą tam za oceanów, za <laughs> lądy i oceany musi pokonać. Także no, super, naprawdę. Do ogrodu. Piękna rzecz. Dobra. To trzymajcie się. I widzimy się przed świętami, także jeszcze raz przed świętami, a dopiero potem po świętach. Także zdrówka wam życzę, uśmiechu, trzymajcie się, do następnego. Muszę się ogarnąć, bo jestem taki jakiś.